O, idzie pani Grażyna. Dzień dobry. Jak będę tak sprawna jak pani Grażyna, nie będę jej wyliczała wieku, więc po prostu jak będę starsza, już na sportowej emeryturze i będę tak sprawna jak ona, to przebiegnę maraton, ale tylko jak będę tak sprawna. Ona pokazuje wszystko lepiej niż ja robię w szczytowej formie.
Są ćwiczenia, których nie lubisz?
Tak.
Jakie?
Takie właśnie na otwarcie klatki piersiowej.
To, co kocham w tym wieloboju, to to, że nie tylko zwyciężają ci, którzy są najlepiej przygotowani fizycznie podczas tych dwóch dni rywalizacji, ale też mentalnie i trzeba też okiełznać sporo takich emocji.
Wiesz, no na 80.
Tylko jak my 20 tu ustawimy?
Przebiegnę z setki.
Dobra.
I być przygotowanym na różne scenariusze, bo i pogoda płata figle, i sędziowie potrafią być nieprzychylni i gdzieś wierzę w to, że trzeba być takim naprawdę wszechstronnym, żeby to wszystko pogodzić. Trzeba mieć wiele asów w rękawie i kto ma ich więcej, ten potrafi wygrać i niekoniecznie rozchodzi się o to, czy ktoś pobiegł najszybciej, ale też o jakieś takie poker face'y i takie zagrania, że zawodniczki po prostu nie były przygotowane na to.
Wszystko mam, każdy jeden trening od 3 października do okresu przygotowawczego. O, tu mam, że wygram halowe Mistrzostwa Europy, ale nie wygrałam. Ale miałam cele. Jakbym zrobiła te wyniki, to bym wygrała. Ale coś poszło nie tak. A tu mam pija. <laughs> Dążymy do
Na szczęście?
Czy stopę skrócimy?
bycia najlepszym. Tak, na szczęście.
Stopę, nie? Dobra. Dobra, w porządku.
Chciałabym biegać tak jak Pini. No, oglądaj.
No, mocno.
To mój trener oszczepu. <laughs>
Pozdrawiam. <laughs>
Taki świr jak ja, widzicie? Na boso. Nie wie, kiedy startuje, wszystko jak ja.
Jestem bardzo szalona, ale odpowiem krótko. Według mnie nie ma miejsca na to szaleństwo podczas rywalizacji siedmiobojowej. To właśnie musi być koncentracja i wygra ten, kto nie dopuści do siebie żadnych innych emocji takich skrajnych, tylko właśnie będzie koncentrował się tylko na zadaniu, a wynik przyjdzie sam.
No tak zdroworozsądkowo umiem podejść do niektórych rzeczy, bo zawsze biegam według założeń, więc po prostu jak ktoś ma szybsze założenia, no to umiem się z tym pogodzić. Ale jak widać, Ance Kiełbasińskiej służy bieganie w grupie stale z najlepszymi na świecie, więc pewnie też bym się odnalazła.
Widzisz ile rozstawiania?
Z trenerem Rzepką na pewno do Paryża będziemy współpracować i jestem zadowolona z podjęcia takiej decyzji i cieszę się, że jeszcze próbowałam takiego rozwiązania w Polsce, a nie do końca wywrócania swojego życia do góry nogami za granicą. Nie wiem, czy do końca marzył o takich medalach. Wiem, że sprawia mu dużą satysfakcję, jak wychowa zawodnika, a ja nie jestem jego wychowanką, ale pokazałam jakby mu, że to taki trening, kiedy ma się kilku zawodników na bardzo wysokim sportowym poziomie, ta praca jest naprawdę przyjemna i jest to masa wyrzeczeń, ale też jest ogromna satysfakcja i gdzieś uczę go do tego, że on też jest stworzony do tych wielkich rzeczy.
Tak złapałem, ten dobieg miałaś idealnie palcami z linii, wcześniejszy dobieg miałaś 2/3 przekroczoną piętę, miałaś napięcie.
Musimy razem obrać jeden cel, bo jak on gdzieś będzie mierzył trochę niżej, to ja też nie będę mogła się rozwijać, więc teraz już na pewno czasami potrafi o mnie pomyśleć, że jaka wariatka 5000 w hali, ale nagle bach, robię ten wynik i teraz jak już mówiła o 7000, to sam jest tak.
O Boże, to za grafki na wielobój. Kyrie eleison. Ty stamtąd nie widzisz, czy uginam? Nie widzisz? Ryzykujemy. Gdzie jak nie tu, nie?
W takim okresie zimowym, kiedy te jednostki trwają po 4 godziny, są 2 godziny przerwy do kolejnej 3-godzinnej jednostki, o, to co drugi dzień mówię, po co to wybrałaś, po co to wybrałaś? Przede wszystkim też w środę i w soboty, kiedy jest mocniejsze bieganie na obozach w niedzielę, to jest ta sama myśl, po co to robisz, byś skakała w dal. Dla mnie każda rozgrzewka taka, gdzie robię te wszystkie ćwiczenia rehabilitacyjne, to jest czas na to, żeby jakby wejść w ten reżim treningowy i w to, tak skoncentrować się na tym, co będę zaraz wykonywała.
Ty wspominałaś o tym, że jesteś permanentnie przemęczona, że różne wskaźniki pokazują, że twoje ciało jest zmęczone, że twój organizm
Stoper z HRV serca.
domaga się odpoczynku.
Jak już zacznę tą rozgrzewkę i wchodzę w ten taki cykl treningowy, to mogę do końca zaplanować nawet jednostkę, wykonać jednostkę nawet kilkugodzinną. Czy jakoś specjalnie się koncentruję i czy jakoś specjalnie walczę z tym zmęczeniem? Chyba nie. W wielobój są wpisane te porażki i właśnie wykonywanie jednostek na dużym zmęczeniu. Na zawodach też z każdą konkurencją nakłada się nam to zmęczenie i nigdy nie biegniemy 800 metrów na wielkiej świeżości. Więc nie oszukujmy się, takie bieganie treningowe tempa to jest taki gwóźdź do trumny i po prostu chodzi o to, żeby wykrzesać z siebie jak najwięcej.
A jak już przychodzi taki wieczór, kiedy zakładasz przysłowiowe kapcie, siadasz na kanapie z Kacprem i oglądacie coś, to jest tak czasami, że oglądacie, oglądacie i nagle tak, Ada, nie śpi, Ada, finał serialu, zobacz, najważniejszy moment.
Tak. Ale najlepsze jest to, ja jestem z tych kobiet, o których są memy, czyli uparłam się, żeby oglądać jakiś film, Kacper nie chciał, bo to w ogóle nie jego gatunek, ja mówię, pooglądaj ze mną. I po sekundzie. I on mówi, dobra, i już tylko ogląda, no bo nie chce wstawać, żeby mnie nie obudzić i już dopóki się nie obudzę, to już siedzi, biedny ogląda ten film, ten serial.
Ale potem nie robisz mu wyrzutów, że cię nie obudził.
A nie, nie, bo on wie, ja strasznie dużo śpię, naprawdę. Kiedyś pan Michał Krukowski, trener Marcina, tata, powiedział nam, że przesypiamy prawie 1/3 życia, no to ja pewnie będę z tych, którzy przespali już ponad połowę. Już idziemy?
Gdzie my przyjechaliśmy?
Już idziemy do lodziarni najlepszej w Monachium. No, nikt nie jest idealny. Ja mam bardzo dużą słabość do słodyczy. Bardzo chciałabym to zmienić. Uważam, że to już jest uzależnienie na wysokim poziomie zaawansowania. Do wariata? Jak to ma?
Do szalonego lodziarza.
O, do szalonego lodziarza. Im jestem starsza, tym mój organizm mniej toleruje taką dużą ilość cukru i mam te wyrzuty sumienia. I to jest tylko dlatego, że czuję po prostu na żołądku tam mocno i mówię, Boże, mogłam zjeść pół, mogłam pójść trochę pospacerować, zjeść drugie pół, a nie ja po prostu taka nachłanna na tą czekoladę, zachłanna za wszelką cenę.
Dobre?
No, możecie wziąć. Możecie wziąć, a postawimy sobie kamerę i będziemy jeść wszyscy. Nigdy rozsądek nie wygra z tym jakby głodem tych słodyczy. I zawsze to jest potem tylko cierpienie, aniżeli zawczasu pomyślenie, że dobra, to teraz pół tabliczki, drugie pół za 2 dni. Nie. Bardzo często wychodzę na jakieś słodkości, nawet z Julią czy z Kacprem i faktycznie to są takie rozmowy i nawet nieświadomie zjem jeden serniczek i siedzimy tak długo, że zjem drugi serniczek i dopiero się reflektuję na koniec dnia, że zjadłam 5 serniczków, ale w okresie startowym no nie mogę sobie zarzucić, że jest jakoś źle, bo naprawdę trzymam tą wstrzemięźliwość. Jednak cel nadrzędny, no to wygrywanie i wiem, że to nie sprzyja, bo muszę więcej wznosić na tę wyżyny skoku z wyż. Osa! W tym roku troszeczkę ta chęć pogoni za tym rekordem świata mnie zgubiła i ostatecznie wyszło bardzo dobrze. To był ten jeden punkt poprawiony ten rekord świata, ale on kosztował mnie, nie wiem, czy mogę to nazwać jakimś lekkim załamaniem nerwowym, czy jakąś taką dezmotywacją, ale na ostatniej prostej naprawdę nie było kolorowo i musiał profesor stawać na rzęsach i cały sztab, bo nie miałam za dużo chęci do treningu, wszystko przychodziło mi bardzo ciężko i gdzieś już nauczyłam się, że muszę podchodzić jednak naprawdę bardzo rygorystycznie do tych założeń startowych i do tego, co sobie wypracowałam i może mniej trochę mówić w social mediach. To 7000 to jest taki mój nadrzędny cel i o tym będę mówić i jakby nie boję się tego, bo na te wyniki pracuję, ale ten sport sam zweryfikuje te wszystkie moje umiejętności i tą włożoną pracę i na wszystko trzeba być faktycznie cierpliwym i ze spokojem oczekiwać tych wyników.